Witam Państwa. Druga część rozmowy przy oknie. Przypomnę, że z okazji Barbórki, tradycyjnego górniczego święta, a na Śląsku Opolskim to branżowe święto obchodzą pracownicy kopalni wydobywających piasek, kruszywo i kamień wapienny, z którego produkuje się cement. Naszym gościem jest inżynier Rafał Adamarczuk, pierwszy górnik kopalni cementowni Odra w Opolu. Witam pana, panie inżynierze, ponownie.
Witam.
Chciałem zapytać o jedną bardzo istotną kwestię, bo wczoraj wspominaliśmy o tym, że to kopalnia ewenement, że jej sąsiedztwo z osiedlem, no i z tym, że jest prawie że w centrum miasta, narzuca pewne wymogi także ekologiczne. Proszę nie zapominać, że pod Opolem i 5 sąsiednimi gminami znajduje się potężny zbiornik czystej wody. Jak odbywa się przygotowanie nowej odkrywki, żeby, broń Boże, nie dokopać się do tego zbiornika, bo byłby dramat?
No generalnie przed rozpoczęciem eksploatacji zawsze wykonuje się otwory geologiczne. Na podstawie ich wiemy, jak przebiega złoże, jak jest bogate wapno, na jakich poziomach występuje woda i to nam już pozwala planować eksploatację. Wiemy po prostu, w których miejscach, gdzie trzeba uważać. A postęp eksploatacji wygląda w ten sposób, że najpierw ściągamy wierzchnią warstwę nadkładu, która u nas ma powiedzmy do 1 metra i dostajemy się do kamienia. Jeżeli chodzi o tą gospodarkę wodną, to tak naprawdę dopływ wód do Odry dwójki jest bardzo niewielki w porównaniu do innych kopalni. Praktycznie odwodnienie odbywa się trzema małymi pompami, ten dopływ jest niewielki. I poniżej naszego złoża, czyli poniżej tych 20 metrów, gdzie występuje to złoże, mamy piaskowce, z których się nie da już zrobić cement i one tworzą nieprzepuszczalną warstwę, czyli woda nie schodzi niżej i jest to jakiś bufor od tych wód podziemnych, tak żeby raz ich nie zanieczyścić, a dwa nie dostać się gdzieś do tych warstw wodonośnych.
Pytam o to dlatego, że Turów pokazał, że trzeba bardzo ostrożnie w tych kopalniach odkrywkowych poruszać się, bo moment nieuwagi mieszkańcy pobliskich miejscowości nie mają wody.
U nas takiego problemu nie ma i nie będzie nigdy.
A jak wygląda przesuwanie się wzdłuż? No bo przejmujecie kolejne tereny, prawda? Zabieracie, no, tam kiedyś chyba buraki rosły i ziemniaki.
Do teraz rosną jakby w obszarze obecnej koncesji, która obowiązuje, Powoli, powoli wyczerpuje nam się to złoże, będziemy występować o nową koncesję, pozyskiwać nowe grunty, ale myślimy o tym już 10 lat wcześniej, tak? Sąsiadujemy z rolnikami, od których musimy odkupić grunty, zaplanować tą eksploatację, spełnić wszystkie wymogi prawne, czyli zrobić nową dokumentację geologiczną, nową koncesję, zdobyć wszelkie zgody. Jest to proces, nad którym trzeba kilka lat wcześniej już po prostu mieć pieczę i planować.
A proszę powiedzieć, w jakim kierunku pójdziecie?
Generalnie uciekamy od osiedla Habry i kierujemy się powolutku w kierunku obwodnicy. Także w kierunku północnym będziemy przez, mam nadzieję, jeszcze 40 lat eksploatować.
No właśnie chciałem zapytać, na jak długo jeszcze starczy tego surowca w tym miejscu?
Nasze wszystkie badania geologiczne, dokumentacja geologiczna mówi, że do 40 lat powinniśmy jeszcze eksploatować złoże i robić z tego cement.
A wie pan, jak będzie wyglądała przyszłość tego terenu? No bo wspomniał pan wczoraj, że tam, gdzie dziś się znajduje to centrum handlowe, kiedyś byłoby wyrobisko. No, udało się to zrekultywować i postawić obi, prawda? Więc jakie są plany odnośnie tego ogromnej dziury, która dzisiaj jest?
Przepisy górnicze nie nakładają na przedsiębiorcę obowiązku jakby planu od razu w momencie eksploatacji. Będziemy te plany robić na koniec eksploatacji, aczkolwiek w części wyeksploatowanej już prowadzimy rekultywację, czyli od osiedla Habry chcemy częściowo zasypać to wyrobisko, posadzić tam drzewa, ścieżki, stricte komunalny kierunek rekultywacji. Co w dalszej części, to będziemy myśleć jakby po wyeksploatowaniu kolejnych hektarów ziemi.
No ale wie pan, gdyby zapełnić tę wielką dziurę wodą, to mielibyśmy w Opolu, w centrum miasta, piękne, kolejne duże jezioro.
W głowie mamy taki plan i myślę, że na dzień dzisiejszy już wyrobisko ma 100 hektarów, docelowo będzie miało 150. Myślę, że taki pomysł jest realny.
Jak w tym roku przebiega ta Barbórka? No bo taką tradycją była karczma piwna. Górnicy spotykali się na piwku. No teraz ten COVID to chyba przyhamował trochę takie spotkania.
Tak, to była tradycja bardzo miła dla nas. Zawsze czekaliśmy na tego 4 grudnia, żeby się spotkać na tej karczmie piwnej. Niestety w tamtym roku i w tym roku musieliśmy z wiadomych przyczyn odpuścić. Przesuwamy to na za rok i mam nadzieję, że za rok już się uda wspólnie spotkać, pobawić, pośmiać, bo to jest naprawdę taki czas odpoczynku i chwili jakby dla nas do porozmawiania, do złożenia sobie życzeń, do porozmawiania o problemach, ale też spędzenia fajnie miło czasu.
No, spotkania może nie będzie, no ale jakaś gratyfikacja dodatkowa ekstra chyba jest. Jakieś premie górnicze, nie?
Zawsze cementownia 4 grudnia przygotowuje nam niespodziankę, także trzynastka, mam nadzieję, tego 4 grudnia, czyli dzisiaj będzie wypłacona.
Panie inżynierze, niech żyje nam górniczy stan. Najlepsze życzenia dla pana i całej załogi kopalni. Niewielkiej, bo niewielkiej, ale takie są realia współczesne.
Dziękuję bardzo.
Chciałbym życzyć wszystkim górnikom z Opolczyzny wszystkiego dobrego z okazji Dnia Górnika, zdrowia, spokoju i żebyśmy kolejną Barbórkę już spędzili na karczmach piwnych.
Normalnie.
Normalnie.
Dziękuję bardzo. Przypomnę, że gościem rozmowy przy oknie, specjalnej rozmowy barbórkowej, był inżynier Rafał Adamarczuk, pierwszy górnik w kopalni cementowni Odra w Opolu. Bardzo dziękuję, panie inżynierze.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia, usłyszenia za tydzień.